Zdecydowałam, że chcę burgera. Zróbcie mi go, proszę. Poradzę sobie z tym bez problemu. Pff, zrobię najlepszego burgera w historii. Dobrze. Potrzebuję troszkę mięsa mielonego na kotleta. Barbie, a ty co zamierzasz? Te bułki zrujnują mi całą figurę. Zrobię burgera jabłkowego. Co? To są najlepsze bułeczki na świecie. Ja zrobię wszystko tak, jak Jane lubi. Miękka bułka z liściem sałaty. Domowy kotlet i ogóreczki babci.
Okay.
Ja też mogę spróbować? Wow, fajny ogórek, jest taki pyszny. Mógłbym zjeść milion takich ogórków. Rewelka. Czemu nikt wcześniej mi nie powiedział, że są takie dobre? Dzięki, babciu. Smacznego. Ogórki mamy, teraz potrzebujemy pomidorów. Jeszcze kilka krążków cebuli, ser, no i sosy. Majonez na pewno się tu sprawdzi. Świetnie. Burger gotowy. A wy co tak siedzicie? Chcecie zostawić Jane głodną?
Uh-huh.
Nie, nie. Już zaczynam gotować. Najpierw pokroję ananasa, truskawki i kiwi. Nie zapominam o pomarańczy. Będę miała bardzo zdrowego, owocowego burgera, po którym nic nie stanie się z figurą. Będzie świeży, soczysty i piękny. To co trzeba. Już, już. Wiem, po co gotować. Jestem facetem, to nie dla mnie. Po prostu go zamówię. No i proszę. Mamy to, ale ogromny. Myślę, że Jane już nigdy nie będzie głodna. No niech już próbuje.
Wow!
Wow, ale super! Kto to jest? A, Ken, to ty! Jesteś taki zabawny. Ale chcę zacząć od tego burgera. Przypomina mi domowe burgery mojej babci. Jest przepyszny. A co to jest? Wygląda jak burger owocowy z moimi ulubionymi owockami. Są smaczne, ale nie do końca to, co chciałam. A teraz czas na tego gigantycznego burgera. Jak smakujesz? Wow, jesteś taki ogromny i pyszny. Wybieram cię jako zwycięzcę. Ojej, kochana, dziękuję. Wiedziałem, że ci posmakuje.
Gross!
A teraz zróbcie mi koktajl mleczny. Mówisz, masz.
Okay.
Dam radę. Wow, to przysmak dla mnie.
Okay.
Już nawet wiem, od czego zacznę. Na pewno będę potrzebowała jednej gałki moich ulubionych lodów waniliowych. Wrzucam je do blendera, dodaję truskawki i troszkę mleka.
Wow!
Fajnie! A teraz musimy to wszystko zmiksować. Wkrótce będzie gotowe.
A ja zaraz pokażę wam męski koktajl mleczny, który jest znakiem rozpoznawczym Kena. Zakładamy okulary ochronne, rękawiczki i wyciągamy nasze ulubione narzędzia. No i Oreo. Ojej, to okropne. Muszę cię pokruszyć na kawałki. Widziałyście, jak go załatwiłem? A teraz musimy umieścić czekoladową kulkę lodów w blenderze. Wlewamy mleko i włączamy. Ej, czemu nie działa? No dalej, cudowna maszyno. Ubij mojego szejka. Co ty byś beze mnie zrobił? Musisz włączyć do prądu. A, super. Ja też powinnam zacząć robić koktajl. Zacznijmy od dyni. Wycinamy ogonek i pestki, a teraz wrzucamy ją do blendera.
Come on!
No widzicie? To jest naprawdę niesamowite. A teraz potrzebuję banana. Obieram i zanim wrzucę do blendera, troszkę spróbuję. Myślę, że jeden wystarczy. Co jeszcze dołożyć? Wiem, pomarańcze. Co to? Dlaczego tak mnie szczypie oko? Nie mam pojęcia, Ken. Masz tu chusteczkę, otrzyj łzy. Dziękuję, babciu. No dobrze, kontynuujmy. Wyciskamy sok do blendera i wszystko dokładnie mieszamy. Gotowe. Mój koktajl też jest prawie gotowy. Muszę przelać go do ładnej szklanki. Dodać troszkę bitej śmietany. Jest taka puszysta, jak chmurka. I oczywiście czekolada. Uwielbiam płynną czekoladę. Świetnie, odcinamy końcówkę i można dekorować. Pięknie. Prawie zapomniałam o różowych kółeczkach. Przypominają mi małe pączki. A oto i prawdziwy pączek. Nie mogę się doczekać, aż Jane go spróbuje. Ja też już nalewam mój koktajl czekoladowy do szklanki. Ozdobię go owocami na wykałaczce. Gotowe. Mój napój też jest gotowy. Przeleję do szklanki i można podawać. Jane, smacznego. Od którego zacząć? O, ten koktajl wygląda interesująco. Ciekawe, jak smakuje. No nie jest zły. Uwielbiam czekoladę. Brawo, Ken. A co tu jest? Fuj, czemu to jest takie kwaśne? Nie prosiłam o kwaśnego szejka. Może ten będzie dobry. Jaki pyszny. I to z moim ulubionym pączkiem. Rewelka! Ten koktajl jest zdecydowanie najlepszy. Hurra, wygrałam! A teraz zróbcie mi babeczkę. O, to prościzna. Mnie też się podoba. A mnie nie bardzo. Zamierzam zrobić najlepsze babeczki w historii. Najpierw zacznę od zrobienia ciasta. Rozbijamy jedno jajko. Teraz cukier. Ja też. A teraz miksujemy wszystko blenderem. Ha! Boisz się? Zaraz babcia pokaże ci, jak to się robi. Ojej, coś mnie w nosie swędzi. Ken, masz mąkę na twarzy. Niedługo moje ciasto też będzie gotowe. Ma być różowo-różowe. Idealnie różowe.
Wylewam je do foremek w kształcie serc. A teraz do piekarnika. Cudownie. Moje babeczki to klasyka. Co to jest? O, czekolada w proszku. Dodam. Ojej, chyba zaraz znowu kichnę. Ken, jesteś taki zabawny. To wszystko przez czekoladę w proszku. Wlewamy czekoladowe ciasto do foremek i wysyłamy je do pieczenia. Moje różowe babeczki są gotowe. Pozostało tylko je udekorować. Do tego potrzebuję bitej śmietany. O tak. I troszkę brokatu dla blasku. Ale pięknie się mieni. To jest niesamowite. Myślę, że wyszło mi to rewelacyjnie. A moje babeczki tak pięknie pachną. Muszę je udekorować domowym kremem waniliowym i kilka owocków, żeby poprawić wygląd i smak. Wszystko gotowe. Ken, twoje babeczki palą się! O nie! Lusterko mnie rozproszyło! Nie mogłem się na siebie napatrzeć! Zaraz to naprawimy! Ojej, jakie gorące! Jak fajnie wszystko wygląda! No prawie wszystko. Czy one są spalone? Ochyda. Spróbuję czegoś smaczniejszego. Na przykład tych z owocami. Pyszności, babciu, palce lizać! Co tam mamy dalej? Wow, jakie piękne! Pyszniutkie! Ale muszę wybrać te najlepsze. Zdecyduje wyliczanka. I wygrała babcia! No i widzicie, kto tu najlepiej gotuje? Okej, co nas czeka w pierwszej rundzie? Sprawdźmy to. Wow, to ulubiony napój wszystkich ludzi na świecie, Coca-Cola. I ta wielka butelka trafi do zwycięzcy tego wyzwania. Okej, czas, start. Zaczynamy. Wygląda na to, że Jane nie traci czasu. Co to jest? A, chyba wiem. To glina. Lepienie z gliny to sztuka, która wymaga wprawy. Nie każdy potrafi stworzyć coś naprawdę fajnego. Spójrzcie na Jane. Ona już coś formuje. Super. Wow, Emma też sobie nieźle radzi. Jej gliniany twór już zaczyna przypominać butelkę. Samantha, może się troszkę pospieszysz? Fu, to obrzydliwe. Spróbujmy coś zrobić. To nie wygląda na trudne. O, tak. I chyba tak. Ej, z czego się śmiejecie? Co? Dziewczynom tak dobrze idzie. No cóż, moja bryła gliny nie wygląda jak butelka coli. Mam tu pewien pomysł. Spójrzcie, co tam jest. Teraz mamy równe szanse.
O nie. Samantha postanowiła zniszczyć pracę koleżanek. Biedna Jane, wszystko na marne. Tak, Samanto, jeśli jesteś w czymś dobra, nie musisz niszczyć pracy kogoś innego. Ups, chyba kończy się czas. Stop!
What?
Dobrze, zacznijmy od ciebie, Samanto. Pokaż mi, co masz. O rety, co to za bałagan? Zdecydowanie nie. Jane, pokaż nam swoje dzieło.
Sorry.
Nie, na pewno też nie. Możesz zrobić to lepiej. Emma? No, nie umieściłbym twojego dzieła w galerii, ale z pewnością poradziłaś sobie lepiej niż inni.
Okay.
Gratulacje! Emmo, jesteś zwyciężczynią. I oczywiście twoja obiecana nagroda. Ojej, akurat tak chce mi się pić. Sorry dziewczyny, nie jestem dziś w nastroju do dzielenia się.
Yummy.
Wow, ile tu owoców. Ale niestety nie są do jedzenia. Dziewczyny będą musiały narysować pizzę za pomocą owoców. Wow, o taką aromatyczną pizzę zdecydowanie warto powalczyć. Jesteście gotowe? No to do dzieła. O, jaka soczysta pomarańcza. Przepraszam, ale nie mogę się powstrzymać. Jest jeszcze jeden kawałek. Oczywiście, że jego też zjem.
Yummy.
To jest takie dobre. Rewelka.
Oh my god.
O, i czy to cytryna? Jest taka kwaśna. Ble. O, granat. Taki słodki i soczysty. Niewiarygodne.
What's the matter with you?
Samantha chyba źle zrozumiała zadanie. To nie konkurs jedzenia owoców, to wyzwanie malarskie. Ale Emma chyba wymyśliła coś bardzo ciekawego. Wyciska sok z owoców prosto do palety. Wygląda to jak prawdziwa farba. Tylko spójrzcie. Kiwi, pomarańcza, granat. Jakie żywe kolory.
Okay.
Teraz troszkę cytrynki dla żółtego. Świetnie. No i Emma może wziąć pędzel i malować sokiem jak farbą. Świetna robota. Brawo. Muszę wymyślić coś fajnego i oryginalnego. Wiem! Wezmę pomarańczę. I pokroję ją w cienkie plasterki. Właśnie w ten sposób. Idealnie. Teraz potrzebuję banana. Jego też kroję na małe, zgrabne plasterki. Właśnie tak. Super mi to wychodzi. A teraz winogronka. Uwielbiam winogron. No dobra, czas na złożenie naszej pizzy. Myślę, że wygląda świetnie i całkiem apetycznie.
Czas się skończył. Pokażcie mi swoje prace. W porządku. Samanto, co my tu mamy? No to nie jest dobre.
No!
Nie nadaje się.
Sorry.
Dobra, Emma.
Awesome!
To też nie jest zbyt ładne. Porażka.
What?
Okej, teraz Jane. Wow, to jest to, co chciałem zobaczyć. Dobra robota, Jane. Pizza jest twoja, brawo. Wiedziałam, że moja kompozycja się spodoba. Teraz czas na przekąskę. Jaka pyszna pizza. Palce lizać. I wszystko dla mnie. O tak. Nadszedł czas na kolejne wyzwanie. Wow, patrzcie, jaka urocza papuszka. Myślę, że każda z dziewczyn chciałaby mieć takiego pupilka. Ale na to trzeba sobie zasłużyć. W porządku. Gotowi? Do dzieła. Okej, weźmy kilka żółtych koralików. Aha, wrzucimy je tutaj. Zaczniemy od głowy. Świetnie. Wygląda na to, że wszystkie dziewczyny poważnie myślą o wygranej. Spójrzcie, jak sprytnie Emma sobie radzi. Dobra robota. A co z tobą, Jane? O, Jane jest naprawdę zajęta. Ups, chyba ktoś zgubił swoje okulary. O nie, katastrofa. Jane zniszczyła swój rysunek własnymi rękami. To straszne. Co teraz? Miejmy nadzieję, że Jane da radę to naprawić. Najważniejsze to nie wpadać w panikę i do końca walczyć o nagrodę. Ojej, wygląda na to, że papuszka zgubiła piórko. Oby tylko to nie przeszkodziło żadnemu z zawodników. Kurczę, to jest dokładnie to, o czym mówiłam. Chyba praca Samanty też jest zniszczona. I w ogóle nie ma już czasu. Co za pech. Dobrze, zacznijmy od Jane.
Oh my God.
Poważnie?
Oh no!
Jane, to wcale nie jest ładne. Zdecydowanie nie.
What?
Co knuje Samantha? Coś wymyśliła. Aha, prosta, ale sprawdzona sztuczka. No co za bezczelność. Dobrze, Mo, pokaż mi, co tam masz.
Could you please?
Co? Żartujesz sobie? To jest okropne. Nie. Samantha?
What?
No to już co innego. Brawo, Samanto. Ta urocza papuszka jest twoja. Proszę.
Dziękuję. Gdzie jest mój piękny ptaszek? O, tutaj. Nie mogę się doczekać, żeby cię pogłaskać. Chodź tutaj. Auć! Co się stało? To boli. Prawie odgryzła mi palca. O, czy to trampki? Wygląda na to, że nauczyciel ma w planach nietypowe zadanie. Jakie piękne, kolorowe rolki. Lubicie jeździć na rolkach? Co jest lepsze? Łyżwy czy rolki? Napiszcie w komentarzach. Nasze nowe wyzwanie zaczyna się właśnie teraz. No dobra, to powinno być całkiem łatwe. Zaczynamy od prostego wzoru tutaj i tutaj. O, super! Teraz troszkę czerwieni tutaj. I o tak. Podoba mi się. No całkiem fajnie mi to wychodzi. Super, prawda? Kurczę, Emmie tak dobrze idzie. Spróbuję i ja. No dobra. To jest całkiem fajna zabawa i wcale nie taka trudna. Kwiatek tu, kwiatek tam. Wspaniale sobie radzicie, dziewczyny. A jak tam Samantha? No cóż, wzory Samanty wyglądają dosyć zwyczajnie, ale widać, że się stara. Czyż nie? Okej, Emma i Jane dają czadu.
Awesome!
Ale coś mi mówi, że Samantha znowu zastosuje swoje brudne sztuczki. Czy ona zamierza skłócić Emmę i Jane? Wygląda na to, że plan Samanty działa. Dziewczyny, nie kłóćcie się o jakieś bzdury. Dajcie spokój. To przecież Samantha wszystko wymyśliła. Ojej, Emma niszczy pracę Jane. Samantha musi być z siebie naprawdę zadowolona. Tymczasem Emma ma zamiar zamontować kółka na swoich trampkach. Coś mi mówi, że to będzie naprawdę fajne.
Okay.
Wow, jakie kolory! Odjazdowo. No, co tam z czasem? Stop! Pokażcie mi swoje arcydzieła, dziewczyny. Samantha? Przepraszam, ale nie o to mi chodziło. Nie nadaje się. Okej. Teraz Jane. Co mogę powiedzieć? Nie i jeszcze raz nie, ta praca nie jest dobra. To nie wiadomo co. O, Emma. Widzę, że masz do tego smykałkę. Dobra robota, gratuluję. A oto twoja zasłużona nagroda. Ojej, super, przymierzę je. Coś nie wchodzą. Serio? Kurczę.